Siema, z tej strony Mafineeek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie zajmiemy się tworzeniem komend moderacyjnych takich jak kick, ban. Jeśli podczas oglądania poradnika napotkasz jakikolwiek problem, zapraszam na mój Discord Programiści Mafinka, link w opisie, a teraz bierzmy się do roboty. Ok, tworzymy standardowo nowy plik, niech to będzie najpierw ban.js i przygotowywujemy to co zawsze, czyli naszą klasę. Ok, tak to wygląda zazwyczaj. Teraz musimy uzupełnić nasz slash command builder, czyli najpierw set name, ban, set description, banuje użytkownika. Dajemy sobie add user option, czyli to będzie nasza opcja z użytkownikiem, którego będziemy chcieli zbanować. Ok, tutaj dajemy nazwę użytkownik i set description, użytkownik do zbanowania. To dajemy oczywiście jako wymaganą zmienną. I dodajemy sobie opcjonalną zmienną, niech to będzie powód, czyli reason option. I ustawiamy tak jak wyżej, tylko że powód. Ok, tak to powinno wyglądać na samym końcu. Teraz pobierzmy sobie nasze dwie zmienne, w sensie stwórzmy zmienne z dwoma naszymi argumentami, czyli użytkownik i powód. Ok, coś takiego, czyli definiujemy stałą zmienną user, która pobiera naszego usera z komendy. I robimy to samo z powodem, tylko że jeśli powód nie będzie podany, bo jest niewymagany, to będzie nie podano powodu. Jeszcze możemy dodać jedną rzecz, czyli set default member permissions, ok. I tutaj ban users. O, ban users, tylko że niech to będzie w tablicy. I to spowoduje, że komenda nie będzie się pokazywać osobom, które nie mają uprawnienia do banowania. Musimy wziąć membera, czyli członka serwera, bo member a user to są dwie różne rzeczy. Więc zrobimy to w prosty sposób. Const member równa się interaction guild members cache get. A przed tym jeszcze sobie go sfetchujemy, czyli await interaction guild members fetch user ID, tak na wszelki wypadek. If member. Jeśli nie będzie takiego członka na serwerze, wyślemy wiadomość z embedem ładnym, czyli odpowiadamy na interakcję embeds. Nowy embed builder, tak jak to robiliśmy już w innych filmach, set color Kolor niech będzie czerwony. Set description nieprawidłowy użytkownik. I inaczej, set title tutaj. I dajmy sobie set description user nie użytkownik user nie został znaleziony. Teraz musimy na pewno musimy sprawdzić, czy możemy zbanować takiego użytkownika, bo jak wiemy, jeśli jakiś użytkownik jest nad botem, no to go nie zbanujemy. Robimy to w bardzo prosty sposób. Wystarczy, że wejdziemy sobie też w dokumentację Discord.js, żeby sprawdzić, jak to się robi. I jak widzimy, tutaj powinniśmy mieć coś takiego jak bannable. Tak, bannable. Jak widać, whether this member is bannable by the client user, czyli jeśli da się go zbanować poprzez bota, czyli jeśli member nie jest bannable, odpowiadamy znowu na interakcję embeds, przekleję sobie tego embeda, nieprawidłowy użytkownik, użytkownik nie może być zbanowany. Nie może zostać zbanowany. OK. W przeciwnym razie member ban. Tutaj mamy ban options. Sprawdźmy sobie w takim razie, co to jest ban options. Wyszukujemy ban options i mamy reason, czyli reason i dwukropek reason. Chociaż jeśli nasza zmienna, czyli reason, ma taką samą nazwę jak właściwość obiektu, którą dodajemy, to wystarczy, że zrobimy coś takiego. Teraz wyślimy wiadomość, że wszystko się powiodło. Ok, wygląda to w taki sposób, czyli odpowiadam na interakcję embedem o kolorze zielonym, tytuł zbanowano, opis użytkownik user został zbanowany z powodem reason i to tyle. Uruchommy bota i sprawdźmy, czy komenda ban działa. Ok, na naszego Discorda zaprosiłem losowego bota, jakiego tam znalazłem na jakiejś liście i teraz spróbujmy go zbanować. Oj, ok, już doszedłem do tego, jak to powinno być. Powinno być permissions flag bits i ban members. Permissions flags bits zaimportujemy sobie z Discord.js i nie dajemy tablicy, tylko po prostu nasze permission flags bits. Sprawdźmy, czy się zarejestrowała komenda. Jak widać, komenda się zarejestrowała. I teraz spróbujmy zbanować tego bota.
Jak widać, użytkownik GameShop nie może zostać zbanowany, a dzieje się tak dlatego, że podczas cięcia przeniosłem rangę tego bota nad odcinkowego bota. Teraz zamieńmy ich miejscami. Wpiszmy ban GamesRob, powód testowy powód. Zbanowano, użytkownik GameShop został zbanowany z powodem testowy powód. Wchodzimy sobie w bany. Oj, sorki, bany, jak widać testowy powód. Audit log, też testowy powód. Przejdźmy teraz do Kicka, chociaż sytuacja z Kickiem jest dosyć podobna. Ok, ja już tutaj przygotowałem Kick.js, podstawkę naszą na podstawie ban.js. Przekopiowałem i pozmieniałem. I możemy sobie po kolei wszystko na razie przekopiowywać. Czyli na pewno to możemy sobie przekopiować. Wrzucamy sobie tutaj w nasz run. I teraz tak. To jest też do przekopiowania. Następne to jest warunek sprawdzający, czy da się kogoś zbanować, czyli tutaj będziemy musieli już edytować to i zmienić na kickable. Ok, użytkownik user nie może zostać wyrzucony. Sformatujmy sobie kod. Jeśli ktoś się zastanawia, jak ja tak formatuję kod, to klikam po prostu Shift Alt F. Ok. Teraz zostało nam najważniejsze, czyli już samo wywołanie funkcji wyrzucenia. Zmieniam sobie na kick, tylko tutaj musimy usunąć nawiasy klamrowe, ponieważ to jest jedyny argument, jaka ta funkcja przyjmuje. Tutaj zmieniamy na wyrzucono. Został wyrzucony z powodem reason. Sprawdźmy, czy działa. W międzyczasie jeszcze dałem jednego tutaj bota, spróbujmy go wyrzucić. Kick, kd bot, powód, testowy powód kicka. Ok, został wyrzucony, jak widać. Teraz sprawdźmy sobie audit log. Został wyrzucony z powodem testowy powód kicka. To wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Ci, jak zrobić komendę ban i kick. Jeśli napotkałeś jakiekolwiek problemy, zapraszam na mój Discord Programiści Mafinka. Link masz w opisie. A nie zostaje mi nic innego niż poprosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!